Witam 9 czerwca 2015. Prezentacja wysyłanych gołębi młodych. Hodowca ze Śląska, Arek, zamówił grupę Vervoortów. Vervoorty, gołębie na krótki i średni dystans, również bardzo dobrze lecą w kategorii C. W ubiegłym roku pierwsza nagroda 770 km. Moja oryginalna samiczka linii Flora Vervoorta. Tutaj prezentuję cudownego Vervoorta. Jak zwykle przygotowuję pakiet. Pakiet to jest 5 Vervoortów plus 1 gratis. W tym wypadku dorzucę dwa gołąbki gratis. Zawsze to jest po to, żeby była satysfakcja z wysłanych gołębi. No również nie da się ukryć, że również różnie może to być w trakcie wychowu, potem aklimatyzacji i tak dalej, także pewne rezerwy są wskazane. W tym układzie jestem tutaj bardzo rzetelny i uczciwy. Zdrowotność gołębi, jak widać, jest bardzo dobra. W hodowli gołąbki bardzo dobrze się czują. Nie ma żadnych oznak choroby młodych, gołębi z pierwszego lęgu, a te tryskają wręcz zdrowiem. Tak jak już mówiłem, dwa gołąbki gratis. Wydaje się, że kolega Arek ze Śląska będzie zadowolony. W tej chwili je zaprezentuję z bliska. Jeśli chodzi o aktualności lotowe, przygotowuję się teraz do lotu San Niklas. Pstry 1343 i grupa wyżymaczy będzie bronić nazwiska Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.